Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny na moim kanale, wasze zajebiste ciało mi PL, z tej strony kłaniam wszystko bardzo kiepsko. Dokładnie dzisiaj dość krótki materiał, nawet bardzo krótki materiał, ale że zdarzyłem się już z dwoma przypadkami, że ktoś miał z tym problem, postanowiłem też ten problem, że tak powiem, ogłosić na kanale i wytłumaczyć, jak proste jest tego rozwiązanie. A więc chodzi tutaj o kody Double XP z puszek Monster Energy. Tym razem działa to trochę inaczej niż we wszystkich kodach wcześniej i dlatego tutaj kilka osób miało już z tym problemy. Na początku samemu nie wiedziałem, o co chodzi, ale przez to, że te osoby już miały te problemy, to zdążyłem się dowiedzieć, jak to chodzi i teraz samemu już kilka razy to użyłem i teraz wam pokażę, jak to się używa, aby też na 100% działało. A więc, jeżeli macie takież tu otóż tu puszeczki z Call of Duty na nich, tak, od Monster Energy, to macie na zawleczce u góry, od dolnej strony tej zawleczki macie jakiś kod. I ten kod, wchodzicie na stronę www.callofduty.com/monsterenergy i wtedy się logujecie tam swoim albo PSN accountem, albo nie wiem, Xboxem, zależy, co tam macie. No i przechodzicie do takiego okienka, które po prostu pokazuje Monster Energy. Dziękujemy za kupienie Call of Duty Infinite Warfare i Monster Energy. Wpisz swój kod tutaj. Wpisujecie ten swój kod, tak, bla bla bla. Bisto pizdo. Przykładowo, tak? I robicie wczytaj. Wtedy pokaże wam się komunikat, że ten kod do 24 lub nawet i do 48 godzin potrzebuje na aktywację, ale w 99,999% nie jest to najmniejszym problemem z tego powodu, iż praktycznie wystarczy zresetować grę i ten kod od razu działa. Ale tutaj zaczyna się ten problem, wiele osób po prostu nie wie, co dalej. Bo nie jest to tak jak wcześniej, że ten kod po prostu samemu się odpalał i miał się tam 15 minut double XP. Nie, tutaj ten problem wygląda inaczej. Po prostu odpalacie sobie mecz, byle jaki, z kimkolwiek, cokolwiek, byle jaki tryb, jaki mapa, cokolwiek, to nie robi nic różnicy, tak? Po prostu gracie. Potem oczywiście jak zresetowaliście grę, tak? Najpierw resetujemy grę. I mamy nadzieję, że od razu już kod załapał. Czasami jednak potrzebuje on godzinkę, dwie, ale przeważnie w tym samym dniu bez najmniejszego problemu. U mnie dziwnym trafem zawsze zadziałało praktycznie od razu. A więc gracie sobie, gracie, gracie, gracie i tak jak już wam się mecz skończy i tak dalej, obojętnie na którym będziecie miejscu, i przejdziecie do lobby po meczu, tak? Czyli tam, gdzie lecą kółeczka za level wasz ogólny, za level drużyn i tam jeszcze klucze, tak? Te trzy kółeczka. Jak to wszystko się skończy, możecie też to pominąć na X, ale zostać na tym okienku. W tym momencie, jeżeli będziecie przełączać przykładowo na tabelę wyników, na wasze ogólnie osiągi w tym meczu i tak dalej, nie będzie to działać, bo tylko w tym jednym oknie Rewards, przynajmniej po angielsku, jest to dostępne. Na dole macie guzik kwadrat.
Naciskacie kwadrat i wtedy wam się pokazuje, czy chcesz użyć tokena na Double XP. Naciskasz na tak i twój wynik, twoje punkty łączne w tym meczu się podwajają. Jaki to ma plus? Plus ma po prostu taki, że sami teraz możecie decydować dzięki tym kodom, kiedy chcecie go użyć, kiedy chcecie mieć te Double XP, tak? Czasami macie, powiedzmy, skończycie mecz z 2000 punktów, czasami z 10, a jeżeli zrobicie nawet jakieś fajne challenge, to nawet i z 20, 30 punktami, tak? <laughs> Granicy do góry nie ma, zależy ile challenge jakich zrobicie, tak? Przykładowo ja bym taki jeden kod sobie zostawił, jeżeli odblokujecie złote camo. Za to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo XP. Przykładowo, za to, że złote camo, za to, że ten ostatni kamuflaż przed złotym camo, bo te jest potrzebne, aby te złote odblokować, tak? Czyli dwa camo challenge, może do tego jeszcze podczas meczu coś innego, jakieś medale, to i tamto. Dużo XP pod koniec meczu dostaniecie i wtedy naciśniecie sobie kwadrat, podwoicie punkty i tych punktów jest naprawdę wtedy sporo. Co do takich kodów, oczywiście u nas jeszcze tych puszek nie ma, co nieprawda, bo już wszędzie, i w Polsce, i w Niemczech, i w Anglii, i w Irlandii nawet, już mi osoby potwierdziły, że te puszki są, wystarczy dobrze poszukać, ale też nie o to chodzi. Jeżeli tak czy inaczej nie macie tych kodów, to ja teraz bardzo regularnie, codziennie lub co 2 dni, zależy ile samemu będę tych puszek pił, będę na Facebooku moim, PinGuiNPL, kody dawał. Codziennie po jednym albo po dwa kody, zależy jaki będę miał humor. Reguła bardzo prosta, kto pierwszy, ten lepszy. Chce ktoś? Zapraszam, jeżeli ktoś nikt nie chce, to nie zapraszam. To by było na tyle na ten materiał, dziękuję za obejrzenie do końca, jak zawsze zapraszam do następnego razu. Niggas! Dla pana FPS. Yo! <laughs>